W terenie pokazują im fiordy, klify i górskie przełęcze. Husaria przywykła do otwartych pól bitewnych Rzeczpospolitej. Fiordy, śliskie skały i wąskie przejścia to zupełnie nowe wyzwanie dla ciężko zbrojnych wojowników. Wikingowie opowiadają o swoich sztuczkach w obronie terenowej, a husarze dzielą się swoją wiedzą o szarżach, kopiach i formacjach kawaleryjskich. Czy w takim terenie potężna husarska szarża byłaby możliwa? Prawdopodobnie nie, ale ich zbroje i dyscyplina wciąż robiłyby wrażenie na wikingach. Husaria w Norwegii? Spotkanie kultur, które nigdy się nie zdarzyło. Ale co by było, gdyby? Oceń sam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A co by było, gdyby polska husaria dotarła prosto do serca starożytnego Rzymu? Z jednej strony elitarna piechota świata antycznego, z drugiej najpotężniejsza jazda nowożytnej Europy. Rzymianie mieli perfekcyjną organizację i stalową dyscyplinę. Husaria potężną siłę uderzenia i szokową taktykę szarży. Czy testudo wytrzymałoby atak kopii pędzących z prędkością ponad 40 km na godzinę? A może Rzymianie przeszliby do kontrataku, wykorzystując liczebność i manewry kohort? Sama szarża mogłaby przełamać pierwsze linie, ale w głębi miasta przewaga piechoty i organizacji Rzymu zaczęłaby rosnąć. Jedno jest pewne, takie spotkanie przeszłoby do legendy całego świata. A jak ty uważasz, kto dominowałby w starożytnym Rzymie, husaria czy legiony? Napisz w komentarzu. Starożytna Grecja. Hoplici stoją w falandze. Tarcza przy tarczy, włócznia wysunięta do przodu. Ta formacja przez wieki była niemal nie do przełamania. Ale teraz naprzeciw niej pojawia się coś, czego Grecy nigdy nie widzieli. Husaria. Pędzące konie, ogromna prędkość i kopie dłuższe niż greckie włócznie. Falanga była skuteczna przeciw piechocie, nie przeciw ciężkiej kawalerii uderzeniowej. Na równym terenie pierwsza szarża mogłaby przełamać szyk. Złamana falanga traciła swoją największą siłę. Ale w wąskich przejściach, na wzgórzach czy w mieście przewaga wracałaby do Greków. Wniosek? Husaria mogłaby wygrać, ale tylko tam, gdzie mogłaby się rozpędzić. A ty jak myślisz, jak mogłaby wyglądać taka bitwa? Daj znać w komentarzu. Siemanko. A co by było, gdyby skrzydlaci jeźdźcy Rzeczypospolitej trafili do feudalnej Japonii? Husaria, znana z potężnych szarż, trafiłaby do kraju samurajów, łuczników konnych i mistrzów szermierki? Dwa światy spotkałyby się jak ogień i stal. Dla samurajów skrzydła były szokiem.
W Japonii zbroje były lżejsze, bardziej elastyczne. Husarskie skrzydła, sztywne, wysokie, z naturalnymi piórami, wyglądałyby jak coś z legend. Japońska wojna to precyzja i technika. Husaria? Siła uderzenia, masa i prędkość. W otwartym polu husaria dominowałaby szarżą. W górzystym, leśnym terenie Japonii taktyka musiałaby się zmienić. Szarża husarii mogłaby przełamać formację włóczników Ashigaru. Samuraj z kataną musiałby najpierw przeżyć uderzenie kopiowe, ale w walce wręcz dominowałyby szybkość i technika Japonii. A co najciekawsze, najpewniej zamiast walczyć, połączyliby siły. Polska mobilność plus japońska dyscyplina równa się jedna z najskuteczniejszych kawalerii świata. Husaria w Japonii – starcie legend, które mogłoby zmienić historię. Co by było, gdyby husaria musiała walczyć w deszczu lub na błotnistym polu bitwy? Deszcz zmienia wszystko. Koń ślizga się, broń jest cięższa, widoczność ograniczona. Nawet najlepsi jeźdźcy muszą uważać. Szarża w błocie wymaga większej precyzji. Woda i błoto spowalniają tempo, ale masowa siła kopii wciąż mogłaby przełamać linię przeciwnika. Efekt? Strach przeciwnika, huk koni i błysk metalu, ale ryzyko upadku i utraty formacji bardzo wzrasta. Husaria w deszczu i błocie taktycznie trudniejsze, ale odwaga, dyscyplina i doświadczenie jeźdźców mogłaby zdecydować o zwycięstwie. Jak myślicie, daliby radę w deszczu i błocie? Jak by wyglądała taka walka? Piszcie w komentarzu, jestem bardzo tego ciekaw, co myślicie. Siemanko. Husaria, błyskawica Rzeczpospolitej. Ale co by było, gdyby ci niepokonani jeźdźcy musieli walczyć w całkowitej ciemności? Husaria prawie nigdy nie walczyła nocą. Dlaczego? Ich najważniejsza broń, szybkość i uderzenie klinem wymagała widoczności. Ale załóżmy, że przewaga strategiczna zmusiłaby ich do nocnego ataku. Ciche przygotowanie koni, bez dzwonienia metalem, byłoby trudne. Zmatowanie zbroi, aby księżyc nie odbijał światła i ich nie oślepiał. Dowódcy prowadzą po trasie na pamięć. Husarze znali teren jak własną kieszeń, atak byłby wyćwiczony w milczeniu, tylko szelest skrzydeł i oddech koni. W nocy husaria użyłaby trzech elementów przewagi: zaskoczenia, hałasu skrzydeł potęgującego strach, oślepienia przeciwnika pochodniami i iskrami z kopyt. Efekt psychologiczny byłby kolosalny. Noc, chaos, huk, cienie, przeciwnik mógłby uciec nawet przed samym starciem. Husaria była mistrzem pola bitwy, ale nawet oni mieli ograniczenia. Noc ogranicza widoczność, obniża tempo i zwiększa ryzyko pomyłek. Jednak krótkie, szybkie uderzenie, zwłaszcza na zaskoczenie siły, mogły być całkowicie niszczące.
Wyobraź sobie husarię w samym sercu Norwegii, w czasach wikingów. Co by było, gdyby spotkali lokalnych mieszkańców? Wikingowie, znani z twardości i doświadczenia w terenie, pokazują im fiordy, klify i górskie przełęcze. Husaria przywykła do otwartych pól bitewnych Rzeczpospolitej. Fiordy, śliskie skały i wąskie przejścia to zupełnie nowe wyzwanie dla ciężko zbrojnych wojowników. Wikingowie opowiadają o swoich sztuczkach w obronie terenowej, a husarze dzielą się swoją wiedzą o szarżach, kopiach i formacjach kawaleryjskich. Czy w takim terenie potężna husarska szarża byłaby możliwa? Prawdopodobnie nie, ale ich zbroje i dyscyplina wciąż robiłyby wrażenie na wikingach. Husaria w Norwegii? Spotkanie kultur, które nigdy się nie zdarzyło. Ale co by było, gdyby? Oceń sam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A co by było, gdyby polska husaria dotarła prosto do serca starożytnego Rzymu? Z jednej strony elitarna piechota świata antycznego, z drugiej najpotężniejsza jazda nowożytnej Europy. Rzymianie mieli perfekcyjną organizację i stalową dyscyplinę. Husaria potężną siłę uderzenia i szokową taktykę szarży. Czy testudo wytrzymałoby atak kopii pędzących z prędkością ponad 40 km na godzinę? A może Rzymianie przeszliby do kontrataku, wykorzystując liczebność i manewry kohort? Sama szarża mogłaby przełamać pierwsze linie, ale w głębi miasta przewaga piechoty i organizacji Rzymu zaczęłaby rosnąć. Jedno jest pewne, takie spotkanie przeszłoby do legendy całego świata. A jak ty uważasz, kto dominowałby w starożytnym Rzymie, husaria czy legiony? Napisz w komentarzu. Starożytna Grecja. Hoplici stoją w falandze. Tarcza przy tarczy, włócznia wysunięta do przodu. Ta formacja przez wieki była niemal nie do przełamania. Ale teraz naprzeciw niej pojawia się coś, czego Grecy nigdy nie widzieli. Husaria. Pędzące konie, ogromna prędkość i kopie dłuższe niż greckie włócznie. Falanga była skuteczna przeciw piechocie, nie przeciw ciężkiej kawalerii uderzeniowej. Na równym terenie pierwsza szarża mogłaby przełamać szyk. Złamana falanga traciła swoją największą siłę. Ale w wąskich przejściach, na wzgórzach czy w mieście przewaga wracałaby do Greków. Wniosek? Husaria mogłaby wygrać, ale tylko tam, gdzie mogłaby się rozpędzić. A ty jak myślisz, jak mogłaby wyglądać taka bitwa? Daj znać w komentarzu. Siemanko.
A co by było, gdyby skrzydlaci jeźdźcy Rzeczypospolitej trafili do feudalnej Japonii? Husaria, znana z potężnych szarż, trafiłaby do kraju samurajów, łuczników konnych i mistrzów szermierki? Dwa światy spotkałyby się jak ogień i stal. Dla samurajów skrzydła były szokiem. W Japonii zbroje były lżejsze, bardziej elastyczne. Husarskie skrzydła, sztywne, wysokie, z naturalnymi piórami, wyglądałyby jak coś z legend. Japońska wojna to precyzja i technika. Husaria? Siła uderzenia, masa i prędkość. W otwartym polu husaria dominowałaby szarżą. W górzystym, leśnym terenie Japonii taktyka musiałaby się zmienić. Szarża husarii mogłaby przełamać formację łuczników Ashigaru. Samuraj z kataną musiałby najpierw przeżyć uderzenie kopiowe, ale w walce wręcz dominowałyby szybkość i technika Japonii. A co najciekawsze, najpewniej zamiast walczyć, połączyliby siły. Polska mobilność plus japońska dyscyplina równa się jedna z najskuteczniejszych kawalerii świata. Husaria w Japonii – starcie legend, które mogłoby zmienić historię. Co by było, gdyby husaria musiała walczyć w deszczu lub na błotnistym polu bitwy? Deszcz zmienia wszystko. Koń ślizga się, broń jest cięższa, widoczność ograniczona. Nawet najlepsi jeźdźcy muszą uważać. Szarża w błocie wymaga większej precyzji. Woda i błoto spowalniają tempo, ale masowa siła kopii wciąż mogłaby przełamać linię przeciwnika. Efekt? Strach przeciwnika, huk koni i błysk metalu, ale ryzyko upadku i utraty formacji bardzo wzrasta. Husaria w deszczu i błocie taktycznie trudniejsze, ale odwaga, dyscyplina i doświadczenie jeźdźców mogłaby zdecydować o zwycięstwie. Jak myślicie, daliby radę w deszczu i błocie? Jak by wyglądała taka walka? Piszcie w komentarzu, jestem bardzo tego ciekaw, co myślicie. Siemanko. Husaria, błyskawica Rzeczpospolitej. Ale co by było, gdyby ci niepokonani jeźdźcy musieli walczyć w całkowitej ciemności? Husaria prawie nigdy nie walczyła nocą. Dlaczego? Ich najważniejsza broń, szybkość i uderzenie klinem wymagała widoczności. Ale załóżmy, że przewaga strategiczna zmusiłaby ich do nocnego ataku. Ciche przygotowanie koni, bez dzwonienia metalem, byłoby trudne. Zmatowanie zbroi, aby księżyc nie odbijał światła i ich nie oślepiał. Dowódcy prowadzą po trasie na pamięć. Husarze znali teren jak własną kieszeń, atak byłby wyćwiczony w milczeniu, tylko szelest skrzydeł i oddech koni. W nocy husaria użyłaby trzech elementów przewagi: zaskoczenia, hałasu skrzydeł potęgującego strach, oślepienia przeciwnika pochodniami i iskrami z kopyt.
Efekt psychologiczny byłby kolosalny. Noc, chaos, huk, cienie, przeciwnik mógłby uciec nawet przed samym starciem. Husaria była mistrzem pola bitwy, ale nawet oni mieli ograniczenia. Noc ogranicza widoczność, obniża tempo i zwiększa ryzyko pomyłek. Jednak krótkie, szybkie uderzenie, zwłaszcza na zaskoczenie siły, mogły być całkowicie niszczące. Wyobraź sobie husarię w samym sercu Norwegii, w czasach wikingów. Co by było, gdyby spotkali lokalnych mieszkańców? Wikingowie, znani z twardości i doświadczenia w terenie, pokazują im fiordy, klify i górskie przełęcze. Husaria przywykła do otwartych pól bitewnych Rzeczpospolitej. Fiordy, śliskie skały i wąskie przejścia to zupełnie nowe wyzwanie dla ciężko zbrojnych wojowników. Wikingowie opowiadają o swoich sztuczkach w obronie terenowej, a husarze dzielą się swoją wiedzą o szarżach, kopiach i formacjach kawaleryjskich. Czy w takim terenie potężna husarska szarża byłaby możliwa? Prawdopodobnie nie, ale ich zbroje i dyscyplina wciąż robiłyby wrażenie na wikingach. Husaria w Norwegii? Spotkanie kultur, które nigdy się nie zdarzyło. Ale co by było, gdyby? Oceń sam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A co by było, gdyby polska husaria dotarła prosto do serca starożytnego Rzymu? Z jednej strony elitarna piechota świata antycznego, z drugiej najpotężniejsza jazda nowożytnej Europy. Rzymianie mieli perfekcyjną organizację i stalową dyscyplinę. Husaria potężną siłę uderzenia i szokową taktykę szarży. Czy testudo wytrzymałoby atak kopii pędzących z prędkością ponad 40 km na godzinę? A może Rzymianie przeszliby do kontrataku, wykorzystując liczebność i manewry kohort? Sama szarża mogłaby przełamać pierwsze linie, ale w głębi miasta przewaga piechoty i organizacji Rzymu zaczęłaby rosnąć. Jedno jest pewne, takie spotkanie przeszłoby do legendy całego świata. A jak ty uważasz, kto dominowałby w starożytnym Rzymie, husaria czy legiony? Napisz w komentarzu. Starożytna Grecja. Hoplici stoją w falandze. Tarcza przy tarczy, włócznia wysunięta do przodu. Ta formacja przez wieki była niemal nie do przełamania. Ale teraz naprzeciw niej pojawia się coś, czego Grecy nigdy nie widzieli. Husaria. Pędzące konie, ogromna prędkość i kopie dłuższe niż greckie włócznie. Falanga była skuteczna przeciw piechocie, nie przeciw ciężkiej kawalerii uderzeniowej. Na równym terenie pierwsza szarża mogłaby przełamać szyk. Złamana falanga traciła swoją największą siłę. Ale w wąskich przejściach, na wzgórzach czy w mieście przewaga wracałaby do Greków. Wniosek? Husaria mogłaby wygrać, ale tylko tam, gdzie mogłaby się rozpędzić. A ty jak myślisz, jak mogłaby wyglądać taka bitwa? Daj znać w komentarzu. Siemanko.
A co by było, gdyby skrzydlaci jeźdźcy Rzeczypospolitej trafili do feudalnej Japonii? Husaria, znana z potężnych szarż, trafiłaby do kraju samurajów, łuczników konnych i mistrzów szermierki. Dwa światy spotkałyby się jak ogień i stal. Dla samurajów skrzydła były szokiem. W Japonii zbroje były lżejsze, bardziej elastyczne. Husarskie skrzydła, sztywne, wysokie, z naturalnymi piórami, wyglądałyby jak coś z legend. Japońska wojna to precyzja i technika. Husaria – siła uderzenia, masa i prędkość. W otwartym polu husaria dominowałaby szarżą. W górzystym, leśnym terenie Japonii taktyka musiałaby się zmienić. Szarża husarii mogłaby przełamać formację łuczników Ashigaru. Samuraj z kataną musiałby najpierw przeżyć uderzenie kopiowe, ale w walce wręcz dominowałyby szybkość i technika Japonii. A co najciekawsze,